Oddychanie. Jakie to proste, mimowolne, dane nam od dzieciństwa, a mimo to, kiedy dorośniemy, dowiadujemy się, że nie potrafimy tego robić, że musimy nauczyć się oddychać na nowo. I zewsząd jesteśmy zalewani coraz to nowszymi technikami oddechowymi, ale nikt w nich nie mówi, jaka jest prawdziwa istota oddychania, czym jest głębokie oddychanie. I ja chciałbym wam dzisiaj o nim opowiedzieć, korzystając z książki pod tytułem Płuca. Być może gdzieś w mediach społecznościowych usłyszeliście, że płuca porównywane są do stu lat samotności. I nie jest to aż tak przestrzelone porównanie. Niemniej Garcia, pojawiające się przy imieniu i nazwisku obu pisarzy, jest tutaj całkowicie przypadkowe. Garcia i Marquez nie pochodzą z tej samej ojczyzny, ale za to ten pierwszy ma je aż dwie, bo jest nią i Portugalia, i Islandia. Ale to właśnie w Islandii Pedro Gunnlaugur Garcia został najbardziej doceniony i przez czytelników, i przez jury wielu prestiżowych nagród. I ci z was, którzy chcą uciec, bo usłyszeli sto lat samotności, z którym być może nie mają dobrych wspomnień, bo zdaję sobie sprawę z tego, bo czytałem, że jest to książka niezbyt łatwa w odbiorze, ponieważ jest bardzo alegoryczna, dużo w niej realizmu magicznego, tak chciałbym was uspokoić, że płuca podobne są do dzieła Marqueza, głównie ze sposobu opowiadania. To również jest książka introspektywna, skupiona na wnętrzu bohatera, na psychologii, na emocjach i uczuciach. I Płuca są książką dużo mniej metaforyczną, a sam autor też nie czuje się dobrze, kiedy opisuje się jego książkę właśnie w kategoriach realizmu magicznego, bo powiedziałby bardziej, że to, co się tam wydarza, jest niezwykłe, czasami fantastyczne, ale jednak nie czuje się dobrze z tym realizmem magicznym. I choć w literaturze introspektywnej jest zdecydowanie mniej miejsca na fabułę, tak Garcia zastosował tutaj pewne chwyty, które pojawiają się także w literaturze gatunkowej, żeby utrzymać uwagę czytelników do samego końca i myślę, że skutecznie mu się to udało. Kiedy zacząłem czytać Płuca, świetnie się bawiłem, bo książka zaczynała się opowieściami bardzo przygodowymi, zabawnymi, pełnymi ironii, barwnych bohaterów, ale im dalej w las, tym głębiej, głębiej, tak, głębiej. No. Im dalej w las, tym głębiej. Tym bardziej zagłębiałem się w to piękno, które ukrył i do którego odkrycia zmusił mnie właśnie Pedro Garcia. Ale żeby nie było, że was okłamałem i lecę od razu od metafory, od głębi, a nie ma tutaj tej fabuły, to ta książka jest opowieścią o jednej tylko rodzinie, o jej drzewie genealogicznym. Opowieść zaczyna się od przyszłości, która tak naprawdę jest teraźniejszością, ale żeby nie gmatwać za bardzo, to bohaterką tej książki jest Joanna, która dostaje od swojego ojca książkę, która jest właśnie opowieścią o ich rodzinie. Napisał on, no nie wiadomo czy bestseller, czy też nie, książkę i napisał ją po to, żeby córka lepiej zrozumiała swojego ojca, błędy, które popełnił i z czego te błędy wynikały. A jak sami możecie się już domyślać, wynikały one z przenoszenia pewnych traum i schematów z pokolenia na pokolenie. Joanna próbuje utrzymać jakąś relację z ojcem, podczytując tę jego sagę rodzinną, a w międzyczasie my właśnie w tę sagę się zagłębiamy, poznając najważniejsze wydarzenia z historii tej rodziny. I na początku tej książki czas przesuwa się bardzo szybko, trochę mniej introspekcji, trochę właśnie więcej zabawnych opowieści z przeszłości. Ale w pewnym momencie czas wyhamowuje i skupia się na poszczególnych bohaterach i głównym z tych bohaterów z tej sagi jest Alex, o którym nie mogę powiedzieć za dużo, bo byłby to spoiler, ale to jest w głównej linii ten, który może najbardziej wpłynął na Stefana, ojca Joanny, który napisał tę książkę. Macie w tej książce drzewo genealogiczne, więc łatwo połapieć się później, kto jest kim. I co było dla mnie ciekawe, przyjemne i nie sprawiało mi trudności w czytaniu, że to wszystko jakoś nie wymieszało się bardzo ze sobą, ale prowadziło do konkretnych punktów i sprowadzało się do konkretnych postaci. I ta akcja w pewnym momencie spotkała się, tak że zrozumieliśmy pełen obraz całej rodziny. I w związku z tym, że Płuca, podobnie jak Sto lat samotności, są sagą rodzinną, tak nie można tutaj nie poruszyć takiej kwestii jak, jak seks po prostu, jak seks. I wielu autorów bardzo boi się wchodzić na ten grunt, zupełnie zresztą słusznie, bo można narazić się na pewną śmieszność, wywołać zażenowanie u czytelnika zamiast jakieś większe uczucia. I Pedro Garcia jest jednym z tych, któremu udało się odkryć przed czytelnikiem pewną głębię w tych wszystkich scenach zbliżeń, ponieważ one pokazać mają czytelnikowi przede wszystkim to, jak beznadziejnie poszukujemy miłości. A powiedziałbym nawet, że nie chodzi tu o miłość, a bardziej o akceptację. I ta książka jest cholernie intymna. Wchodząc bardzo głęboko w to, co między bohaterami, bardzo głęboko. Nie, poczekajcie, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Garcia próbował nam pokazać, że zbliżenie dwojga ludzi do siebie jest naturalną drogą poznania relacji międzyludzkich. To ten moment, kiedy nie mamy nic do ukrycia, stoimy przed sobą nadzy i dążymy do poznania siebie, prawdziwego ja, prawdziwych swoich pragnień. I ta intymność nie przychodzi bohaterom tej książki łatwo, ba, przychodzi im szalenie trudno, targają nimi najskrajniejsze emocje, walczą po to, żeby wydobyć z siebie to ja, żeby poznać swoją seksualność, oswoić się z tym. I Pedro Garcia pokazuje nam, czytelnikom, że intymność jest to coś bardzo trudnego, coś przypisanego do ciebie, coś, czego nie nauczysz się, jeżeli nie poznasz samego siebie. A te trudności w sferze intymnej, problemy z otwieraniem się przed drugim człowiekiem biorą się właśnie z przeszłości, z nieprzepracowanych traum, z przenoszonego z pokolenia na pokolenie nienazywania po imieniu swoich uczuć i emocji. I bohaterowie płuc, choć chcieliby się ze sobą porozumiewać na tym poziomie emocjonalnym, to niestety nie mają do niego dostępu. I w swoich wywiadach Pedro Garcia mówi o tak zwanej skandynawskiej depresji. Tyle, że problemem nie jest sam fakt choroby, jaką jest depresja, ale sposób, w jaki współcześnie jest ona leczona. I wydawać by się mogło, że farmakologia pomaga, bo oczywiście ona pomaga, ale ona często, a szczególnie w krajach skandynawskich, jest takim spychadłem, gdzie przepisuje się masę leków, ale nikt nie chce nadal rozmawiać o uczuciach, o emocjach. A właśnie poprzez to upośledzenie emocjonalne rodzi się najwięcej konfliktów, które później przeradzają się w traumy i pozostają w nas na lata. I to, z jakimi problemami mierzą się przez lata bohaterowie tej książki, jest tak naprawdę tym samym, z czym mierzymy się dzisiaj. Zacieramy te granice, różnice między sobą, tak jednak coraz bardziej się separujemy, izolujemy się, a chorobami, które dominują współcześnie, są właśnie depresja, lęk, osamotnienie. I teraz pewnie chcecie powiedzieć, dobra, kolejny autor, który wykorzystał pisarstwo do tego, żeby dokonywać autoterapii, żeby się leczyć, pisząc o pewnych problemach. A czymże jest literatura, jak nie współodczuwaniem? Czy to nie jest najbardziej właśnie intymna relacja z drugim człowiekiem, który pisze o swoich osobistych przeżyciach, głębokich przeżyciach, zagląda w głąb siebie, uzewnętrznia to, przelewając to na swoich bohaterów, a my to obserwujemy. To jest, wydaje mi się, wejście w pewną relację tak bliską i tak niezwykłą, która pokazuje właśnie, czym jest to piękno poznawania drugiego człowieka właśnie przez literaturę. I ta książka jest jak róża. Jest piękna, ale ma kolce. Może nas, czytelników, zasmucić, ale z drugiej strony dać nam taką pewną nadzieję, bo autor próbował nam powiedzieć, że receptą na ten smutek i samotność jest miłość. Ale żeby do niej się dostać, to czeka nas bardzo długa praca nad sobą samym i duża szczypta odwagi, żeby przeciąć pewne więzy, które nas od lat tłamszą, które nie pozwalają nam oddychać pełnią płuc, bo jest wiele relacji, które te płuca zanieczyszczają i dopiero kiedy się od nich odetniemy, zobaczymy, co to znaczy oddychać, a skoro oddychanie to życie, to dowiemy się, co to znaczy tak naprawdę żyć. I Pedro Garcia poprzez bohaterkę tej książki, Joannę, która w dalekiej przyszłości zajmuje się programowaniem, wirtualną rzeczywistością, chciał nam pokazać swoją wizję w skali makro, że wszyscy jesteśmy tak naprawdę dziećmi tego wszechświata, który również oddycha i na osi czasu tego wszechświata My jesteśmy jednym tchnieniem i to od nas zależy, czy ten oddech, to nasze tchnienie będzie głębokie, pełne miłości i szczęścia, czy będziemy wciągać same toksyny do tych płuc, aż się wykończymy i wszystkich dookoła. Płuca są naprawdę piękną książką, która spowodowała, że doznałem to, czego lubię doznawać w książkach, a mianowicie poszerzyłem horyzont swojej wrażliwości, emocjonalności, zastanowiłem się nad pewnymi aspektami swojego życia i próbowałem porównywać je z tym, co robili bohaterowie tej książki. Czy ja bym podjął podobne decyzje, czy ja potrafię oddychać, czy mój oddech jest oddechem życia. Ta książka to pokoleniowa podróż po najgłębszych emocjach, pełna smutku, ale ze szczyptą humoru. Na początku lektury miałem w płucach ciężar, jednak z każdą kolejną stroną łapałem oddech wolności. Trafiła w moje czułe punkty. Napisał niejaki Marcin Okoniewski i w sumie trudno mi się z nim nie zgodzić. I ja wam życzę, żebyście też odkrywali samych siebie poprzez literaturę, poprzez książki takie chociażby jak Płuca, żebyście nauczyli się oddychać głęboko. Bardzo będę wam wdzięczny, jeżeli zechce wam się trafić palcem i ucelować w ten kciuk, który tam jest pod tym filmem i dodatkowo zasubskrybować mój kanał, bo nie wiem, czy wiecie, ale założyliśmy na ten rok taki challenge, że dojedziemy do pięćdziesięciu tysięcy subskrybentów. Dlatego jeżeli twoja babcia, ciocia, mama, wujek, siostra, kochanek, kochanka, całe drzewo genealogiczne nie ma subskrypcji na tym kanale, to jest dobra szansa na to, żeby był to pretekst do tego, żeby znowu zawiązać te relacje rodzinne poprzez kanał Okonia w sieci. Bo może powiecie, że choć wiele was z rzeczy dzieli, to łączy was subskrypcja Okonia w sieci. Ha! Tylko nie zapraszajcie mnie potem wszyscy na święta, bo nie dam rady, aż na tylu wigiliach się pojawić. Kochani, ode mnie to byłoby na tyle. Dbajcie o swoje płuca, nie tylko ubierając się ciepło, ale także głęboko oddychając i żyjąc pełnią życia. Bądźcie wolni. Trochę mnie poniosło, ale zobaczcie, co książki robią z ludźmi. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem.